No witajcie, moi kochani, na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska, Dianka Firkowska, Lolunia tam sobie leży na trawce. No chodź, Loluchna, chodź, chodź cię posmyram, chodź. No i żniwa na całego. Ruszyły kombajny w pola. Zaraz będą balownice, nie wiem, jak to się nazywa, takie do robienia okrągłych bali. No i moi kochani, żniwa jak już się kończą, to już zostaje pusto na polach. Już jest tak, wiecie, tak jesiennie, tak już to lato mija i już nie jest tak fajnie. Już czuć ten powiew jesiennego takiego smutku. Trochę, ja zawsze taką nostalgię mam wtedy, taki smutek, że już koniec lata się zbliża.
Chodź, Lalunia. No i właśnie, nasuwa się od razu myśl, że <laughs> zaraz Wszystkich Świętych jest blisko, przynajmniej dla mnie. I chcę wymyśleć dużo fajnych pomysłów i cały czas chodzę i tak właśnie rozmyślam i tak właśnie sobie trochę się właśnie podnoszę tej melancholii i zaczynam wymyślać różne rzeczy. Ale jeszcze chciałabym trochę tych rzeczy zrobić właśnie, żebyście teraz nawet na pomnik sobie zanieśli trochę z tych rzeczy, które jeszcze są. A w koło mam tutaj piękną kukurydzę nasianą, widzicie, wszędzie pola kukurydzy. Kukurydza jest przepiękna, ma przepiękne, wszystkie części jej są przepiękne, no po prostu ja uwielbiam kukurydzę. I dzisiaj na pewno coś z kukurydzy będziemy robić. Myślę, że z liści chcę Wam pokazać inną metodę, fajną metodę robienia różnych dekoracji właśnie z tych liści. A mianowicie już bardziej pod kątem Wszystkich Świętych, bo tak jak mówię, dla mnie to już jest szybciutko, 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 bardzo ten czas mija. Robię dla Was zamówienia, zamawiacie u mnie różne dekoracje i ja cały czas robię i to mi tak szybko czas mija, że ja po prostu zaraz się nie ogarnę i będę już <laughs> przed Wszystkimi Świętymi. Oczywiście będę robić teraz też właśnie w lipcu i w sierpniu dużo rzeczy już na sklep, takich, żebyście mogli sobie wejść na sklep i kupić tak od ręki. Więc ja też teraz będę się dużo pochłaniać tym produkowaniem tych dla Was rzeczy, żebyście mieli wybór. Więc no mam trochę pracy i się biorę do tej pracy ostro. No, na tarasie jak mam właśnie chwilę czasu, to sobie przysiaduję, ale już z tarasem skończyłam, już pokazałam Wam ostateczną aranżację, więc już na razie zostaje ten taras tak jak jest. Jak się będzie coś zmieniać, to oczywiście Wam pokażę. No a tymczasem idę po kukurydzę, właściwie liście kukurydzy i zaraz Wam pokazuję, co będę z niej robić. Chodźcie! <laughs> No i przyszłam z moją kukurydzą, właściwie z liśćmi kukurydzy. Widzicie, jakie super, super liście kukurydzy. Będę cuda z nich robić na tych oto wiankach. Dzisiaj chcę Wam pokazać dwa różne wianki. Więc już sobie tutaj nacięłam z drucika jeden, dwa takie małe druciki, o takie 5-centymetrowe, bo będę oczywiście szpilować. W ostatnim krótkim filmiku, chyba w piątek, pokazywałam Wam, jak zrobić fajne wianki z liści, a teraz chcę Wam pokazać, jak zrobić wianki na pomnik, takie, żebyście mogli sobie położyć na pomnik. Już pod kątem Wszystkich Świętych, ale również teraz możecie sobie wymienić te wcześniejsze kompozycje, które już są zniszczone i zrobić sobie po prostu taki właśnie mały przejściowy wianuszek na pomnik. Więc już sobie ucięłam takich oto drobniutkich drucików i będę sobie szpilować tymi drucikami liście, ale w tych wiankach chcę Wam pokazać różne warianty. Juta i flizelina. Dam jutę tutaj po to, żeby zrobić pół wianka takiego fajnego z jutą i z dodatkiem właśnie moich liści kukurydzy. I dodam oczywiście kwiaty sztuczne, żeby to wszystko było fajne, trwałe. Liście kukurydzy również będą trwałe, na tej jucie będą fajnie się suszyć i zmieniać kolory w zależności od pogody. I kochani, to będzie fajnie połączenie takiej natury ze sztucznymi i nie będzie to ze sobą tak się gryzło. Będzie fajne, robiło przejścia. Zaraz Wam pokażę. Jutę sobie tnę na takie paseczki, bo łatwiej jest ją owinąć koło wianka. O, spójrzcie. Już mam takie dwa paseczki. Myślę, że jeden starczy. I sobie szpiluję taki paseczek na samym jakimś tam brzeżku. Moje druciki na pół i mam szpileczkę. Widzicie? Takie to proste. I po prostu sobie szpiluję. I jadę sobie moją jutą, owijając pół wianka.
O. I mam już mój wianuszek do połowy obtoczony jutą. Odcinam jakieś farfocle, które mi tutaj gdzieś wystają, sznureczki juty. Na tą połowę dam kwiatuszki sztucznych kwiatów, po to, żeby właśnie zrobić taki trwały wianek na dłuższy czas. Ale tymczasem będę sobie wyplatać moje liście. A jak będę sobie wyplatać? Nie potrzebuję tego trzpienia, więc odrywam sobie te liście, ten listek taki mięciutki, tylko tak delikatnie właśnie, bo może się wydrzeć. O! Ten mięciutki listek sobie odrywam z jednej i z drugiej strony i ten trzpień po prostu muszę sobie wyrzucić, bo on mi tu przeszkadzać będzie. I z takich oto listków będę wyplatać warkoczyki. Z trzy listki takie. O, patrzcie. I sobie zawiązuję u nasady o trzy takie listki. Robię sobie supełek. Albo zawiązuję jakąś gumeczką czy czymkolwiek. Ja zrobię taki mały supełek. I zawiązuję sobie tutaj warkoczyk taki. Tak delikatnie wyplatając ten warkoczyk, bo nie chcę, żeby tak zgnieść te liście, tylko żeby się ładnie, delikatnie zasuszały. Oczywiście wprawy trzeba nabrać. Zrobię takich 10. Zaraz zobaczycie, jak będę to fajnie uplatać. Patrzcie, znalazłam fajną metodę obdzierania tego trzpienia z liści bocznych. Od góry łapię tylko trzpień i same się odrywają, widzicie? A człowiek się uczy całe życie. <laughs> I szybko to pójdzie. I wypletłam już sobie takie oto warkoczyki. Z tymi liśćmi jest gorzej niż z liśćmi pałek wodnych. W zeszłym roku, pamiętacie, i 2 lata temu robiłam zawsze takie warkoczyki z liści pałek, ale daleko u mnie są te liście pałki i nie chciało mi się iść, więc sobie z liści kukurydzy zrobiłam właśnie takie oto. Ładnie wyglądają, będą fajnie się zasuszać na tej jucie. A tą część oczywiście bez juty robię tutaj fajną dekorację, taką delikatną, taką lekką, zwiewną, od grubszych takich przez delikatnych kwiatków. Uplotę tutaj sobie fajną taką kompozycję kwiatową ze kwiatów sztucznych, więc ja działam, zapraszam do działania, do tworzenia właśnie takich pięknych wianuszków. Zaraz zobaczycie, jaki będzie super, więc oglądajcie, a ja tymczasem działam.
No i moi kochani, zobaczcie, już taki wianek zrobiłam. Mógłby zostać taki, jak jest, bo jest również śliczny. Do tego latarenka albo ładny znicz i robi robotę, ale chcę tu dać właśnie jeszcze tą naturę, tak fajnie tutaj posypać, a mianowicie z tej strony, gdzie się zaczyna ta kompozycja wylewać, w tą stronę pójdę z tymi warkoczami, delikatnie będę je upinać moimi właśnie drucikami. Więc kochani, ja teraz działam i zaraz biorę się za drugi wianek. Kilka naraz tych, dosłownie właściwie prawie wszystkie zaczynam od początku tutaj sobie już upinać, żeby wszystkie zaczynały się właśnie od tej strony, wychodziły sobie i tak się, wiecie, wiły po moim wianeczku. Wszystko upinam drucikami.
Zobaczcie, moi kochani, tak wygląda wianuszek mój z liśćmi kukurydzy wyplecionych w warkoczyki, a drugi już zrobię trochę łatwiejszy, trochę prostszy i trochę bardziej minimalistyczny. Więc kochani, biorę drugi wianek i zaraz Wam pokazuję, jak to będzie wyglądać. Jeszcze trochę tutaj utnę fizeliny, żeby mój wianek też do połowy był bardziej zamaskowany, jak wyschną trawy i w trawy, właściwie to są trawy, te liście jak trawa się zachowuje, więc zamaskuję bardziej, żeby właśnie moja kukurydza jak wyschnie nie miała tutaj prześwitów, tylko ładne wykończenie tej flizeliny będzie widoczne, tak? Więc ja sobie tutaj do połowy po prostu upinam tą flizelinę. Nie musi być tak idealnie, bo będę wyplatać tutaj po prostu bardziej idealnie tą moją kukurydzę. Więc kochani, biorę się do dzieła. Wyplatam teraz te same listki kukurydzy, które z tego korpusu obdzierałam. Więc to będzie super wyglądać. Działa. Tutaj można szpilować, można po prostu też gdzieniegdzie przyłapać sobie delikatnie na klej. To się i tak nic nie będzie tutaj widoczne i będzie wszystko fajnie wyglądać. Można tak i tak, jak to woli. Ja szybciej zrobię na klej.
Spójrzcie, już jest do połowy obtoczone ładnie liściem. On wyschnie, będzie brązowawy, taki naturalny i super będzie wyglądać. A teraz tutaj do połowy dam jeden gatunek, minimalistycznie kwiaty, żeby to wyglądało tak naturalnie, ale zarazem tak nowocześnie trochę. Działa. I zielone takie anemonki, pełniczki. Działa. Prosta forma, bardzo fajna, atrakcyjna, coś nietypowego, coś takiego innego. Takie po prostu zielone kwiaty na zielonym wianku, ale coś mi tu jeszcze tak troszkę brakuje. Muszę, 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 bo się uduszę, jakbym nie była sobą. Coś tutaj jeszcze, jakieś zawijaski połączę z tym tutaj właśnie moim wiankiem te kwiatki, bo tutaj coś mi właśnie zawsze jakoś, jak coś nie wiem, czasami coś takiego w praniu wychodzi, wiecie jak to jest, że po prostu musicie coś tam jeszcze dołożyć, to właśnie tak mam, że teraz dokładam właśnie takie oto jakieś tam zawijaski. Czyż nie słodkie, czyż nie fajne? Myślę, że naprawdę fajnie ze sobą tu jeszcze bym dała kilka tych liści. Powiem szczerze, żeby tak fajnie nawiązały te liście ze sobą, korespondowały z tymi zielonymi tymi pełniczkami, czy anemonkami, nie wiem jak to nazwać, ale nieważne. Jeszcze niech ze sobą tutaj gdzieś korespondują. Kleję je po prostu i tutaj będą się fajnie ze sobą jeszcze od dołu przeplatały. Spójrzcie, moi kochani, takie oto dwa wianki dzisiaj zrobiłam z liśćmi kukurydzy. Czyż nie fajne? Czyż nie coś innego, nietypowego, ale zarazem jakie oryginalne, jak super wyglądają. Tutaj możemy wszystko włożyć.
Jakąś ładną latarenkę, jakiś znicz i tu wszystko robi robotę. To po prostu pięknie się zasuszy. Taka natura ze sztucznymi zawsze się broni. Moi kochani, bardzo serdecznie dziękuję za wspieranie, za polubianie, za subskrypcję. Oczywiście macie ochotę, zamawiajcie, maila na dole pokazuję. Oczywiście możecie się zapisywać już na Wszystkich Świętych, przyjmuję zamówienia, bo naprawdę u mnie czas to tak szybko pędzi, a zaraz do października tylko przyjmuję zamówienia, bo w zeszłym roku ledwo, ledwo się wyrobiłam. W tym roku już nie chcę tak strasznie na wariatach, chcę na spokojnie też ze wszystkim zdążyć, więc bardzo serdecznie dziękuję i widzimy się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia. Pa!